Cześć ludzie, jestem w bardzo niepozornym miejscu w Bangkoku, w którym jednak świetnie widać, jak kompletnie pokręcone jest to miejsce. Nade mną się wznosi budowa. Powstaje jeden z dziesiątków, setek tutaj wieżowców mieszkalnych. Tam będzie można już wkrótce wynająć sobie fajne kondominia. Tutaj, jak widzicie, szata mnisia. Tam świątynia. Taka lokalna świątynka, nieopodal mojego dawnego mieszkania. Teraz jestem w swoich okolicach dawnych. Przyjechałem na 2 dni z Phuket. Tam jakiś wybuch emocjonalny. Ciekaw jestem, o co chodzi. Nigdy się nie dowiem. Ale pani jest bardzo zła. Jak widzicie, Tajom też potrafią nerwy puścić. Także świątynia tam. A tutaj krowy. Pasą się krowy. Chyba świątynne, nie wiem. Przychodzą Tajowie, dają im jeść do żłoba. Zresztą pięknie rzeźbionego żłoba, nie wiem, czy widzicie. No i tak w jednym miejscu mamy buddyjską świątynię, nowoczesne kondominium, pasące się krowy, pasących te krowy Tajów, którzy sobie tutaj zbierają merit, karmę dobrą. I tak się tu wszystko kumuluje w jednym miejscu, w tym niesamowitym, kompletnie odjechanym mieście, za którym pewnie szybko zatęsknię na Phuket, chociaż na Phuket też nam dobrze i będziemy je wspólnie odkrywać w kolejnych wpisach i wideo na Skok W Bok Blog, na które Was serdecznie zapraszam. O, a tu jeszcze owoce przyjechały. Do zobaczenia.